Czy wiesz, że pomidor, produkt, który wielu uważa za zdrowy, może w rzeczywistości zwiększać ryzyko raka w zależności od tego, jak go spożywasz? Tak, wygląda na niewinny, prawda? Ale to, co dziś ci powiem, może całkowicie zmienić twój sposób postrzegania tego popularnego składnika. Istnieją kombinacje, które przekształcają pomidor w prawdziwego sprzymierzeńca w walce z poważnymi chorobami, ale są też takie, które mogą być prawdziwym zagrożeniem dla twojego zdrowia. Co gorsza, prawie nikt o tym nie wie. Więc jeśli chcesz odkryć, jak chronić swoje ciało i unikać ukrytych pułapek w diecie, zostań ze mną, ponieważ jeden prosty błąd może cię drogo kosztować. Nazywam się dr Józef Nowak i w tym filmie porozmawiamy o najlepszych i najgorszych kombinacjach żywieniowych z pomidorem. Jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, które połączenia wzmacniają jego zalety, a które mogą być prawdziwym strzałem w stopę? W takim razie polub ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzach, który produkt chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. Razem nauczymy się, jak w pełni wykorzystać potencjał pomidora. Zaczynajmy! Pomidor, dziś nieodzowny w kuchni na całym świecie, ma historię, która rozpoczyna się w Ameryce Południowej. Uważa się, że pierwsze pomidory uprawiali mieszkańcy Andów, w tym Inkowie i Aztekowie, którzy uważali go za święty owoc. Nazwa pomidor pochodzi od azteckiego terminu tomatl. Po przybyciu europejskich kolonizatorów w XVI wieku pomidor przepłynął Atlantyk. Początkowo był traktowany z podejrzliwością w Europie, gdzie wiele osób uważało, że jest trujący. Na szczęście ta reputacja została przełamana, a pomidor szybko stał się filarem kuchni śródziemnomorskiej, zwłaszcza we Włoszech, gdzie zdobył status gwiazdy w sosach, sałatkach i tradycyjnych potrawach. Oprócz bogatej historii, pomidor jest również prawdziwym klejnotem pod względem wartości odżywczych. Ten owoc, który wielu mylnie uważa za warzywo, jest pełen witamin, minerałów i bioaktywnych związków, które przynoszą liczne korzyści zdrowotne. Jest doskonałym źródłem witaminy C, niezbędnej do wzmocnienia układu odpornościowego, a także zawiera witaminę A, kluczową dla zdrowia oczu i skóry. W jakiej formie najbardziej lubisz spożywać pomidora? W sałatkach, jako sos czy pieczonego? Podziel się w komentarzach swoim ulubionym przepisem z pomidorem w roli głównej. A teraz, zanim przejdziemy dalej, specjalna wskazówka. W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz ekskluzywny link do e-booka 50 produktów przeciwrakowych. Jest on dostępny tylko przez ograniczony czas. Nie przegap okazji, aby dowiedzieć się, jak te produkty mogą chronić Twoje zdrowie i odmienić Twoje życie. Pomidor to naprawdę potężny produkt dzięki wysokiej koncentracji likopenu, silnego przeciwutleniacza odpowiedzialnego za jego żywy czerwony kolor. Likopen był szeroko badany pod kątem swojej zdolności do ochrony komórek przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki, które są związane z rozwojem chorób przewlekłych, w tym raka.
Badania wskazują, że regularne spożywanie pomidorów, zwłaszcza gotowanych, może zmniejszyć ryzyko raka prostaty, płuc i żołądka. Likopen odgrywa również rolę w ochronie przed demencją, pomagając zachować funkcje poznawcze i zdrowie mózgu wraz z wiekiem. Dlatego włączając pomidory do swojej diety, nie tylko wzbogacasz swoje potrawy o smak, ale także wzmacniasz obronę swojego organizmu przed poważnymi chorobami. Co najlepsze, jest niezwykle wszechstronny i można go jeść na surowo, w sałatkach, zupach, sosach, a nawet sokach. Wykorzystaj ten dar natury i uczyni pomidora sprzymierzeńcem swojego zdrowia i długowieczności. Teraz odkryjmy najgorsze i najlepsze kombinacje z pomidorem. Pierwsze złe połączenie z pomidorem to makarony z białej mąki. Wyobraź sobie parującą miskę makaronu na niedzielnym stole z dobrze doprawionym sosem pomidorowym. Brzmi kusząco, prawda? Ale poczekaj. To pozornie nieszkodliwe połączenie może być pułapką dla twojego zdrowia. Rozwiążmy tę zagadkę. Makaron z białej mąki jest bogaty w rafinowane węglowodany o wysokim indeksie glikemicznym. Oznacza to, że po spożyciu powoduje szybkie skoki poziomu cukru we krwi, po których następują gwałtowne spadki, pozostawiając cię zmęczonym i ponownie głodnym w krótkim czasie. Dodajmy do tego kwasowość pomidorów. Ta dynamiczna para może podrażniać układ trawienny, powodując dolegliwości, takie jak zgaga i refluks. Co więcej, regularne spożywanie rafinowanego makaronu może przyczynić się do przyrostu masy ciała, zwiększenia tkanki tłuszczowej w okolicy brzucha, a nawet podnieść ryzyko chorób, takich jak cukrzyca typu 2 i choroby serca. A ten sos pomidorowy, który uwielbiasz. Jeśli jest przemysłowy, sytuacja jeszcze bardziej się pogarsza, ponieważ może zawierać nadmiar cukru i soli. Dlatego następnym razem, gdy pomyślisz o makaronie, spróbuj wersji pełnoziarnistych. Są bogatsze w błonnik, wspomagają trawienie i utrzymują stabilniejszy poziom glukozy we krwi. Zamiast gotowego sosu wybierz domowy, przygotowany ze świeżych przypraw i bazylii. W ten sposób możesz cieszyć się smacznym daniem, nie narażając swojego zdrowia. Pierwsze dobre połączenie to pomidor z brokułami. Teraz zamiast makaronu i przemysłowego sosu pomidorowego wybierz kombinację, która wygląda, jakby wyszła z laboratorium superżywności. Pomidor i brokuły. Ta para to prawdziwa definicja. Razem jesteśmy silniejsi w świecie zdrowego odżywiania. Pomidor, bogaty w likopen, jest potężnym przeciwutleniaczem, znanym z pomocy w zapobieganiu chorobom przewlekłym, w tym rakowi.
Z kolei brokuły, dzięki swoim związkom sulforafanowym, są naturalnym środkiem detoksykującym organizm, pomagającym zwalczać stany zapalne i wzmacniać układ odpornościowy. Najbardziej niezwykłe jest jednak to, co dzieje się, gdy te dwa produkty są na jednym talerzu: niesamowita synergia. Likopen z pomidorów jest lepiej przyswajany przez organizm w obecności zdrowych tłuszczów, takich jak oliwa z oliwek, a jego działanie przeciwutleniające jest jeszcze silniejsze, gdy łączy się z substancjami odżywczymi zawartymi w brokułach. To połączenie nie tylko pomaga zwalczać wolne rodniki, ale także chroni serce, obniżając poziom złego cholesterolu i poprawiając krążenie krwi. Uważasz, że to trudne do przygotowania? Wcale nie. Sałatka z brokułów gotowanych na parze z plasterkami świeżego pomidora, skropiona oliwą z oliwek i odrobiną cytryny, wystarczy, aby zdziałać cuda dla Twojego zdrowia. Jeśli wolisz, możesz je połączyć w zupie lub duszonych warzywach. Proste, pyszne i niezwykle odżywcze. Lubisz takie połączenie? Podziel się w komentarzach swoją opinią na ten temat. Zanim przejdziemy dalej, przypominam, aby polubić ten film i zasubskrybować kanał, dzięki temu będziemy mogli stale dostarczać Ci wartościowe treści. Drugie złe połączenie to tłuste sery. Kto potrafi oprzeć się roztopionemu serowi na gorącej pizzy z sosem pomidorowym? Brzmi nieodparcie, prawda? Ale uwaga, to połączenie to prawdziwy ukryty wróg Twojego zdrowia. Wyjaśnijmy, dlaczego. Tłuste sery, takie jak cheddar, parmezan czy mozzarella, są bogate w tłuszcze nasycone. Spożywanie ich w nadmiarze może podnieść poziom złego cholesterolu, LDL, sprzyjając odkładaniu się blaszek tłuszczowych w tętnicach, co zwiększa ryzyko zawałów serca i udarów. Dodajmy do tego pomidory, które zawierają kwasy organiczne. Ta mieszanka nie tylko utrudnia trawienie, ale także obciąża wątrobę, mogąc powodować uczucie ciężkości, a nawet refluks u niektórych osób. Ponadto warto pamiętać, że kawałek pizzy z tłustym serem i sosem pomidorowym to prawdziwa bomba kaloryczna. Regularne spożywanie takich produktów może prowadzić do przyrostu masy ciała i szeregu problemów metabolicznych, takich jak insulinooporność i cukrzyca typu 2. A jeśli kochasz ser, nie musisz całkowicie z niego rezygnować. Zamień tłuste sery na lżejsze opcje, takie jak twaróg, rykatę czy mozzarellę z mleka bawolego obniżonej zawartości tłuszczu. Dla tych, którzy lubią eksperymentować, co powiesz na domową pizzę z naturalnym sosem pomidorowym, lekkimi serami i świeżymi warzywami? Zachowasz smak, a zdrowie będzie na pierwszym miejscu. Drugie dobre połączenie to pomidor z cebulą. Teraz wyjdźmy ze strefy ryzyka i porozmawiajmy o idealnym połączeniu w świecie sałatek i duszonych potraw. Pomidor i cebula.
Ta para to klasyka kulinarna, która nie tylko smakuje wybornie, ale także dostarcza mnóstwa korzyści zdrowotnych. Cebula to bogate źródło kwercetyny, potężnego przeciwutleniacza, który pomaga obniżyć ciśnienie krwi, poprawić krążenie i zapobiegać chorobom sercowo-naczyniowym. Z kolei pomidor to superżywność pełna likopenu, przeciwutleniacza, który zwalcza wolne rodniki, redukuje stany zapalne i pomaga zapobiegać rakowi. Sekret tej kombinacji tkwi w synergii. Cebula poprawia wchłanianie likopenu przez organizm, wzmacniając jego korzystne działanie. I nie kończy się na tym. To połączenie to również świetny sprzymierzeniec dla tych, którzy chcą wzmocnić układ odpornościowy, poprawić trawienie i zadbać o zdrową skórę. Prosta sałatka z pomidora i cebuli, skropiona oliwą z oliwek i odrobiną soku z cytryny, to lekki, pożywny i pełen smaku dodatek. Chcesz coś bardziej wykwintnego? A może połączysz je w duszonych potrawach, aby wzbogacić inne dania, takie jak brązowy ryż czy gotowane warzywa. Dobra wiadomość jest taka, że włączenie pomidorów i cebuli do swojej diety jest łatwe, tanie i smaczne. Skorzystaj z tego super duetu, aby wzmocnić swoje zdrowie, nie rezygnując z przyjemności przy stole. A trzecią złą kombinacją jest połączenie pomidora z cukrem. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że cukier może kryć się tam, gdzie najmniej się tego spodziewasz? Dzieje się tak na przykład w wielu przemysłowych sosach pomidorowych. Wydaje się to zaskakujące, ale dodawanie cukru do tych produktów to powszechna strategia równoważenia naturalnej kwasowości pomidora i poprawiania smaku. Problem. To połączenie może być prawdziwym koszmarem dla zdrowia. Nadmierne spożycie cukru jest jednym z głównych wrogów współczesnego zdrowia, zwiększając ryzyko poważnych chorób, takich jak cukrzyca, otyłość, nowotwory, a nawet demencja. Teraz wyobraź sobie, że łączysz to z pomidorem, kwaśnym produktem. Ta para może wyrządzić jeszcze więcej szkód. Długotrwały kontakt cukru z zębami w połączeniu z kwasowością pomidora może przyspieszyć erozję szkliwa zębów, sprzyjając powstawaniu próchnicy i innych problemów jamy ustnej. To nie wszystko. Sosy przemysłowe często są przepełnione sodem, konserwantami i innymi dodatkami chemicznymi, które obciążają organizm i szkodzą zdrowiu. Dobrą wiadomością jest to, że można tego wszystkiego uniknąć dzięki prostemu rozwiązaniu. Przygotuj własny domowy sos. Wystarczy podsmażyć świeże pomidory z czosnkiem, cebulą, oliwą i ziołami, takimi jak bazylia czy oregano. Oprócz tego, że jest to zdrowsza opcja, smak jest nieporównywalny i zamieni każde danie w wyjątkowy posiłek. Zwracaj uwagę na etykiety, unikaj nadmiaru ukrytego cukru i wybieraj opcje, które naprawdę odżywiają Twoje ciało. Na zakończenie trzecie dobre połączenie to pomidor i dynia. Aby zakończyć z przytupem, porozmawiajmy o połączeniu, które jest prawdziwym darem dla Twojego zdrowia. Pomidor i dynia.
Ta para nie tylko rozpieszcza podniebienie, ale jest również bogata w składniki odżywcze, które czynią cuda dla Twojego organizmu. Pomidor, jak już wiesz, to doskonałe źródło likopenu, potężnego przeciwutleniacza, który pomaga zwalczać wolne rodniki, redukować stany zapalne i chronić przed różnymi chorobami, w tym rakiem. Z kolei dynia to niezwykle pożywny produkt, bogaty w błonnik, witaminy A i C oraz minerały, takie jak potas i magnez. To idealne połączenie do wzmacniania układu odpornościowego, poprawy zdrowia skóry i wspierania zdrowego trawienia. Połączenie tych dwóch składników tworzy danie pełne koloru, smaku i korzyści. Przykład. Kremowa zupa z dyni z kawałkami pomidora to sycące i odżywcze danie, idealne na chłodne dni lub gdy chcesz czegoś lekkiego i zdrowego. To nie wszystko. Dynia, dzięki swojej kremowej i lekko słodkiej konsystencji, doskonale kontrastuje z kwasowością pomidora, tworząc unikalną harmonię w potrawach. Dodatkowo ta para to doskonały wybór dla tych, którzy szukają wysokiej jakości energii. Dynia dostarcza złożonych węglowodanów, które utrzymują stabilny poziom energii, podczas gdy pomidor dostarcza swoich właściwości przeciwutleniających i odświeżających. Niezależnie od tego, czy w sałatkach, zupach czy pieczonych daniach, pomidor i dynia tworzą duet, który warto odkryć. Postaw na to połączenie i przekonaj się, jak można połączyć smak, zdrowie i kreatywność w kuchni. I co myślisz o tych połączeniach? Jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu: kocham pomidory, a będę wiedział, że obejrzałeś do końca. Nie zapomnij polubić filmu, udostępnić go znajomym i sprawdzić inne treści na kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Do następnego razu.